No cześć <clears throat> wszystkim graczom Hearthstone. Dziadek tutaj zaprezentuje wam talię No Minion Mag. Może na tym poziomie sobie tam nie, nie radzi, ale na jakichś niższych poziomach to pewnie tam e, będzie sobie radzić. No oczywiście, że tak. Tu mamy do czynienia z wojownikiem. To
Wiedza to potęga.
na tym poziomie, tak jak mówiłem, tutaj nie, nie damy rady pewnie. A, ale tak chciałbym zaprezentować wam. Może, możecie znaleźć tę talię w internecie, No Minion Mag. Także na niższych poziomach, jak, jak tam gra, gracie, to pe pewnie będzie do, <clears throat> dobra talia, y, którą będziecie mus-, mogli tutaj sobie po, pograć. No dobrze, mamy tutaj cztery karty do wyboru. Tutaj mm, Krynicę Mocy należałoby zostawić. Tą kulę może, nie wiem, na ku, kulę chyba odrzucimy, co? Mm. No dobra, całą resztę chyba zostawimy. Całą resztę zostawimy. Chociaż ten wy, wybuch Apexu tutaj mi troszkę nie pasował. No dobrze, ale to też liczę na jakieś od was komentarze, tak, żebyście da, <laughs> dali dziad, dziadkowi Jurkowi znać, jakby co, jakby co. Na pewno ta karta, o której mówiłem, no to super, należy ją zatrzymać na ręce startowej, tak? Należy. No dobrze, odkryjemy coś jeszcze. Odkryjemy, ok, mamy coś. Ja bym proponował tu astromantkę Solaris. Okej. Także obs- <clears throat> obserwujcie ja. Taką talię możecie z-, znaleźć sobie w internecie. Oczywiście, że tak. A jak tutaj nią grać? No, jak nią grać? Może weźmy, nie wiem, jakiś sekret. No nie mamy sekretu.
Co tu robić? Co tu robić?
Sekretu nie mamy. No, proponuję może taką kartę zagrać, co? Okej. To będzie <clears throat> mieli obrażenia za zaklęć plus jeden. Jeżeli oczywiście nie zniszczy, no ale pewnie, że tak. To tu nie ma. Tak jak mówiłem, tutaj na, na tym poziomie to nie, nie ma łatwo. Nie ma łatwo z, z taką talią, tak? Gra, grając.
Co teraz, co teraz? No dobra, zagrajmy to może za jeden. No mamy coś, mamy coś. No weźmy to w uśpieniu może. Zagrajmy w uśpieniu. <laughs> Może się przebudzi.
Gotowe.
Jak stary niedźwiedź mocno śpi. <laughs> To uważajcie, bo jak się przebudzi, to, to niedobrze będzie. <laughs> To niedobrze będzie. Okej, erupcja magii, tu już mije jakieś, co? Ale mamy cztery. Ajajaj. To nic, nic chyba nie będziemy w, w stanie zagrać. A nie chcę też tutaj zbytnio... No dobra, walniemy to dwa obrażeń. Poszukajmy czegoś. Hmm. Ustawiona gra, ustawiona gra. No tak, dziadek się tu nie ustawia. Tu, tu nie ma tak jak w, bo, w boksie. Filmy oglądaliście.
Mój ładunek. Moja sprawa.
<laughs> Ustawiona gra. <laughs> Dziadek tu tchum, tchum, tchum srega się nie ustawiał, że tak powiem. <laughs> Że, że ktoś e, e, zwycięstwo e, będzie miał, a, a ktoś nie. Tutaj gramy, gramy sobie. <laughs> Oczywiście z uśmiechem dziadek gra, ale nie ustawiamy się. Ha. Aj, tu pięknie, pięknie, tu do pancerza. <laughs> Co teraz, co teraz, co teraz? Erupcje magii cztery. Ciągle malutko, ciągle malutko. Nie, to siedem. Walnąć przyzwiemy kogoś może, co? No dobra, zagrajmy to może. Troszkę mało, troszkę mało. No dobra, on poleci tutaj. A to uwięziony, uwięziony Feniks. <laughs> Uwięziony Feniks. No i już leci. No tak, tak jak mówiłem, tak, tak jak mówiłem. No ale fajnie tutaj, jakbyście dawali komentarze, tak? Co, co tu dziadek źle robi? <laughs> Co źle? Coś się stało? Tu w uśpieniu dał. Masakra, masakra. Mm-hmm.
No dobra, no zagrajmy to.
Nigdy nienasycone.
Dobierze, <clears throat> dobierzemy coś. <clears throat> Zobaczymy, zobaczymy. Mamy tu żmiję, że tak powiem. Żmij many. <laughs> Oj, leci. I wszystkim wrogom sieknął. I tu trzy. No dobra, ja ten się przebudzi. Kartę snu weźmie. Ojej, oj. I ze zrywem coś. <clears throat> Ojej, oj. Do pancerza jeszcze dał. Oj, kartę snu. Co teraz, co teraz tutaj? Nie ma co zagrać, nie ma co zagrać. No nie, tu sześć walniemy chyba, co? Zagrajmy sekret może. On się przebudził, przebudził się.
Jakieś kłopoty?
Smoki będzie przyzywał jakieś. I kartę snu dobierał. Oj, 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 się nie pozbiera dziadek. <laughs> Nie pozbieramy się. I zryw jeszcze. Oj, oj, oj. No zadziałał sekret, że nie zadał nic. No, ale byśmy nie mieli za dużo kart. Mm. Pięć, nie wiem. Falę płomieni chyba walniemy. <laughs> Nie wiem. Falę płomieni. Wyczyścimy też stół. <clears throat> Zobaczymy, co, co będzie dalej. Co tutaj się wydarzy? Co tu się wydarzy? Mamy dziewięć kart. No, jedna jeszcze nam dojdzie, ale po... musimy się pozbywać, że tak powiem. Pozbywać.
Jedno dla mnie, jedno dla ciebie.
Co tu rzucił? Łotrzycę jakąś, tak? Dobiera kartę z mojej... E, ode, ode mnie, że tak powiem. <laughs> Oj, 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 to niebezpiecznie.
Przyjmę każdy cios.
I do pancerza. Pance, pance, a to nam się niszczy.
Mam za dużo kart.
No dobra, jeszcze jest dobrze, że, że taka się zniszczyła. <laughs> Dobrze, że taka. Tu, nie wiem, tu losowo dziesięć czy co? No dobrać nie możemy. No pięć, pięć walniemy tu chyba, nie wiem, na tego może, co?
Tak myślę. Nie wiem. Pociski jakieś degradujące dajmy. Coś tu zmniejszymy. Coś tu zmniejszymy, no. Zmniejszymy też ko- koszt. Oj, oj, oj. Nie fajnie, nie fajnie. Co teraz? Trzy obrażeń w zamrożonym, ale tu nie, nie ma jakichś mrożonek, że tak powiem. <laughs> Mrożonek. <laughs>
Tak sobie myślę.
No dobra, tu jakieś żywiołaki może coś pomajstrujemy, że tak powiem. Pomajstrujemy. Tu ma taką kartę spętany popielny język. <laughs> Oj, oj, oj. Co teraz? Co teraz? Co teraz tutaj? Spróbujemy dobrać, czy nie? Czy... O, dobra, walniemy może tutaj w ten sposób, co? To dwa obrażeń jeszcze. Ajajaj. Splugawienie damy, czy nie? Czy walniemy tu sześć? Ojajaj. Co teraz? Co teraz? Sekrety brać? Mm.
Hmm.
Nie, no musimy tu polecieć chyba, co?
Kończy mi się czas.
Okej, no niech dobierze. Niech dobierze. Ten język tu nam przeszkadza. Język spętany, popielny jeszcze. Spopielny. Ojejoj, to siedem walnął. Następne. Następne. I ojoj. Chyba dziadek musi się poddać. Poddać się, czy nie? Czy nie? Zamrozimy kogoś, czy nie? Ojej, szukajmy czegoś tu.
Wasze pieczarki przechodzą do zawodzenia w tej pieczarze.
Szukajmy czegoś. Sekrety jakieś może, co?
Dobra, weźmy, weźmy taki, taki sekret. Mm. Kontrol, skontrolujemy, czy nie? Czy przyzwiemy jakiegoś stronnika? Splugawienie dajmy. No weźmy taki sekret może. I jeszcze coś, jeszcze coś.
Kończy mi się czas.
Tu żywiołaki może. To polećmy, polećmy tym. Okej. To wszystko, to wszystko. <clears throat> No kilka sekretów mamy, no zobaczymy. Co tu będzie, co tu będzie w ogóle z tego. No jeden kontrolujemy. Mamy stronnika. Z prowokacją nawet. Jeszcze tutaj możemy tu... Czekamy na następne. Co tu się wydarzy? Co tu się wydarzy? Na kogo poleci?
Każdy się boi swojej paranoi.
Cztery wszystkich. Oj, tu mamy kopię, kopię.
Każdy się boi swojej paranoi.
A to dobra, okej. A tu trzy wszystkim. Ajajaj, no pięknie. Pięknie to rozegrał. Ale poleciał. No super, super. No mamy do pancerza. Pancerz, pancerz. Pancerz. Co teraz? Co teraz tutaj? Rozdzielić yy, dziesięć. Poleci na ten? Nie wiem. Dobra, może, może w ten sposób zagrajmy, co? Hmm. Tutaj moc specjalną walniemy chyba, co? To bierzemy coś. To bierzemy jakieś karty, no. No ale nie ma na kogo, nie ma na kogo lecieć. Oj, oj, oj. To był błąd chyba, co? <laughs> Czy nie? <laughs> To był chyba błąd. Oj, tu leci. Porozdzielał pięknie. Pięknie i truciznę. Skorpiadę rzucił. Jadowitą jeszcze żmiję. <laughs> Jadowitą żmiję. Mm-hmm. I do pancerza, do pancerza. No weź tu graj, no weź tu graj. Co tu mamy? To żywiołaki, no nie wiem tu. Co tu robić, co tu robić? dziesięć obrażeń? Walnąć, czy co? To bierzemy karty? Ojej, ojej, ojej. No zmniejszymy coś, nie wiem.
No walniemy to może. Zmniejszymy koszt zaklęć. Mm, to dziesięć, no dobra, dziesięć w twarz pojedziemy. Czy jak? Trochę ten pancerz naruszymy, co? Nazbierał tyle, masakra. Nie damy rady, nie damy rady. Nie damy rady. I znowu tu trucizna, skorpiada. Jadowita żmija. Oj, oj, oj. Jeszcze dwóch losowych stronników z prowokacją.
Widzę zdradę twojej przeszłości.
Ajajaj. No ale pięknie, pięknie zagrał. Oj, oj, oj. Co teraz, co teraz tutaj? Jakieś pociski degradujące, co? Czy nie? Ojej, sześć. No spróbujemy, spróbujemy. Oj, na tego poleciał. A, a czemu nie na tego osiem osiem? Ha, ha, ha.
Nie ma przyzwolenia na błędy.
Czemu nie? Ha. Czemu nie? No dobra, polećmy w ten sposób może, nie wiem.
Co za moc!
No zlikwidujmy, że tak powiem. Nie, nie. Nie damy rady, nie damy rady.
Nie ma innych.
O, i prowokację dał. Oj, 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 oj. Teraz czym tu go wykosić? Czym go wykosić?
Prawie nie mam kart.
Masakra. Dobierzemy coś, nie wiem.
Skończyły mi się karty.
O, tu karty się kończą. Karty się kończą.
Wspaniały widok.
Tu możemy jedynie zagrać w ten sposób, nie wiem, tu polecieć. Masakra! Nie mamy kart już. <laughs> Ojej. Nic nie damy rady, nic nie damy rady, no. O, i zryw jeszcze walnął. Szok, normalnie szok. I do pancerza, pancerza, pancerz. A tu już nie mamy czym grać, nie mamy czym grać, no. Nie mamy czym. Jeden punkcik. Mocą specjalną.
I leci. A tu już obrażenia zaklęć co, coraz więcej, coraz więcej będziemy dostawać. Coraz więcej. Ajajajajaj. Musimy się poddać chyba, co? Poddać się. No ale tak jak mówiłem, nie obiecywałem tutaj jakichś zwycięstw, tak? Na pewno na innym poziomie to pięknie, pięknie tutaj będziecie sobie radzić taką talią. O, tu splugawienie do o, skok ze sceny. <laughs> Skok ze sceny. I tu trzy. No nie wiem, to już nawet nie ma co rzucić, no. Nie ma co rzucić.
Wspaniały widok.
No. Zobaczcie, co tutaj. Nic, nic nie damy rady. Za dużo nazbierał, za dużo wszystkiego, tak? Za dużo. Nie damy rady. Nie ma szans, nie ma szans. O, ustawił na jeden i walnie. <laughs> Aż miło. <laughs> Dziadek się nie pozbiera, nie pozbiera się, zawziętość. Wow, wow, wow. <laughs> Co te, co to było, co to było? Co to było? No ale takie filmiki też tutaj fajnie jest, żebyście oglądali. Tak, <laughs> dziadek tu porażek dostaje mnóstwo, mnóstwo. <laughs> Nie, nie ma tak łatwo. <laughs> Nie ma. Super, że, że ktoś to w ogóle ogląda. O, pięknie załatwił sprawę. Widzieliście? <laughs> Super. <laughs> Super. O, i na tym, na tym dziadkowi Jurkowi tu zależy, tak? Żebyście nie, nie myśleli, że o, ja tu pięknie sobie radzę w Hearthstone, tak? <laughs> Nie, nie, nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. No ale bynajmniej mamy jakieś tam pięćdziesiąt złotych monet, no. <laughs> Wykonaliśmy zadanie. Super, super. No jeszcze, jeszcze jakieś tam zadanko będzie do wykonania. Dobra, dobra.